Zbliżają się walentynki, więc dziś zrobimy efektowne tło dla naszego bohatera. Z miłością raczej niezwiązanego, ale z sercem na pewno. Ja też mam do niego słabość. Moja praca magisterska bazowała na tym drobnoustroju, a próbki pobierałam z Jeziora Świętokrzyskiego w Gnieźnie oraz z tuszek, czyli udek kurczaka ze sklepu mięsnego. Tak, w dwa tysiące dziewiątym roku wszyscy moi znajomi wiedzieli, że jedzą kurczaka bez enterokoków.
Rodzaj Enterococcus. Wśród niego dwaj główni bohaterowie, czyli Enterococcus faecalis i Enterococcus faecium, paciorkowce kałowe. Środowisko bytowania: jelita, skóra, drogi moczowe, pochwa. Zakażenia głównie u chorych hospitalizowanych, w tym zakażenia układu moczowego, ran, zapalenia otrzewnej, zapalenie wsierdzia. I mamy naszą Coco Chanel, a nie kokoszkę. Podłoże również zacnie nazwane Coco Żelagar. Następuje tutaj hydroliza eskuliny do eskuletyny i powstanie czarnego zabarwienia, charakterystycznego tylko dla naszych Chanelek. Enterokoki, podobnie jak mała czarna zaprojektowana przez Coco Chanel w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, nazwana luksusową nędzą. Czerń kojarzyła się wtedy jako symbol żałoby po ofiarach dziesiątkującej w Europie w latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia grypy hiszpanki. Tak też enterokoki, niby łagodne, bo stanowiące florę jelit, a jednak potrafiące tworzyć biofilm i atakować główny organ, czyli serce. Uwaga też na zabiegi dentystyczne, stąd enterokoki łatwo mogą dostać się do serca.
Wracając na chwilę do walentynek. Jeżeli poczujecie Państwo, że serce zaczyna Wam szybciej bić i że mogą to być pierwsze oznaki zakochania, to wykluczcie najpierw infekcyjne zapalenie wsierdzia spowodowane przez Enterococcus.